Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Zuza. Witam Was po przerwie i dzisiaj opowiem Wam, co u mnie i dlaczego mnie nie było i dlaczego wracam. Znaczy wracam, bo Was kocham mocno z całego serduszka i uwielbiam nagrywać filmy, dlatego wracam. Ale dlaczego mnie nie było? No chciałabym się z tego wytłumaczyć. Już poniekąd widzicie, dlaczego mnie nie było. Przedstawiam Wam ten powód, znajduje się tutaj na koszulce. A mianowicie logo naszego Instagrama z Kinią. Nie, to nie przez Instagrama przestałam nagrywać, tylko przez masę pracy, którą miałam z Kinią przez całe wakacje. Niektórzy z Was wiedzą, wiedzieli, spotkali nas, więc wiedzą. Miałyśmy swoje stoisko w Mielnie nad morzem przez całe wakacje, no prawie całe wakacje, bo ten sezon był dużo, dużo krótszy niż zawsze. W ogóle te wakacje były dosyć specyficzne i całe życie pracuję nad morzem i nigdy nie było takiego dziwnego sezonu, takich dziwnych wakacji i no po prostu były specyficzne, ale no to nie o tym będzie dzisiejszy film. Więc było jak było, ale to lato już za nami naprawdę szybko minęło. No dlatego, że miałyśmy ogrom pracy właśnie przy warkoczkach, warkoczykach, warkoczki. Warkoczki to jest nasz Instagram. Kupiłam mikrofon. Więc udało nam się otworzyć swoje stoisko właśnie w Mielnie, gdzie zaplatałyśmy warkocze, robiłyśmy warkoczyki pojedyncze, trochę tatuaży henną, ja robiłam też boksery, co było w ogóle dla mnie mega trudne i poszłam na taki żywioł w ogóle z tym. Chociaż pod koniec wakacji już trochę opanowałam, jak to się robi i już moje boksery dużo lepiej wyglądały niż na początku, ale no to nie było takie proste się tego nauczyć. Mimo wszystko mam właśnie jeszcze jedną dla Was wiadomość, teraz taką, myślę, że będziecie się z niej cieszyć tak samo jak ja się cieszę, bo idę na dwa szkolenia we wrześniu, jedno już za kilka dni, jadę do Warszawy. Jedno szkolenie będzie właśnie z zaplatania bokserów, cornrowsów i tych wszystkich fryzur ze sztucznymi włosami, kitek i tak dalej, i tak dalej. A drugie szkolenie będzie pod koniec września i będzie to szkolenie zakładania afroloków, czyli coś takiego jak mam na sobie teraz, ale ja mam warkoczyki z lokami, więc to zupełnie jest coś innego i afroloków nie umiem robić, ale jestem totalnie zakochana w afrolokach. Bardzo mi się podobają afroloki, więc już się nie mogę doczekać. Szkolenie będzie się odbywało u osoby, która jest naprawdę mistrzem w robieniu afroloków, więc jestem mega podekscytowana. Ale to już są plany na wrzesień, a jeżeli chodzi właśnie o wakacje, naprawdę chciałam coś nagrać, ale pracowałyśmy po kilkanaście godzin dziennie praktycznie. Praca była non-stop. Pracowałyśmy, musiałyśmy bardzo rano wstawać, dojeżdżać do pracy. Zwijałyśmy się czasami o 23, nawet po 23 z pracy i musiałyśmy jeszcze dojeżdżać do domu z powrotem, a po powrocie do domu odpisywać na wiadomości, pisać z osobami, które właśnie się umawiały na warkocze, odpowiadać cały czas na wiadomości, na pytania, których było masę, masę, masę. To było smutne, że czasami brakowało nam po prostu rąk do pracy i naprawdę Szkoda, że nie dało. Szkoda, że czasami właśnie nie dało się nas sklonować, bo było tyle chętnych na warkoczyki, no a nasze ręce tylko 4. Aczkolwiek no niestety. A później jak sezon nagle się skończył i my miałyśmy i czas, i siłę, i ochotę, i w ogóle chęci do działania, to już niestety nie było turystów. No bardzo szybko w tym roku się sezon skończył. No ale niestety, no miejmy nadzieję, że kolejny sezon będzie lepszy, tak czy siak, jeżeli chodzi o taki martwy sezon i całą sytuację, wiecie z czym, no to tak czy siak było dobrze i nie można narzekać, bo miałyśmy naprawdę dużo klientek. Ten sezon naprawdę nas dużo nauczył, też dużo doświadczenia przez to zdobyłyśmy. Naprawdę też czas zaplatania nam się o wiele skrócił, jakby miałyśmy klientki dzień w dzień, nawet po dwie, to naprawdę usprawniło nam naszą pracę. Z czego jestem bardzo dumna, bo warkoczki to jest po prostu moje dziecko, mój pomysł, moje wszystko na tę chwilę i naprawdę chcę się jak najbardziej w tym rozwijać, ale oczywiście nie chcę zaniedbywać też YouTube'a. <laughs> I chcę dla Was też publikować tutoriale tak jak zawsze, bo też bardzo dużo osób korzysta z moich tutoriali, wysyła mi później zdjęcia swoich prac, które ja zawsze oglądam, zawsze Wam kibicuję. I chcę być taką osobą, która, takich osób w ogóle jest bardzo dużo za granicą, która swoje tutoriale pokazuje, swoje sposoby wykonania czegoś i fajnie, że właśnie takie rzeczy powstają, bo osoby kreatywne, które lubią kombinować, później eksperymentować, takich tutoriali używają. Także jak jeszcze ktoś z Was korzystał z moich jakichś tutoriali, to podsyłajcie mi, moi drodzy, zdjęcia. Także chcę się rozwijać w tym i profesjonalnie, ale też po prostu dla siebie i tutaj na YouTubie, żebyście Wy również po prostu mieli coś z tego. Z jeszcze takich ogłoszeń, no to warkocze będziemy na pewno cały przyszły rok pleść w Toruniu, gdzie również Was zapraszam na plecionki. Będę robić też właśnie bokserskie i afroloki, ale to już wszystkiego się dowiecie w swoim czasie. Mam nadzieję się poprawić w YouTubowaniu przez ten cały przyszły rok. Z tego co wiem, mam zdalne nauczanie teraz, więc hej! Będę na pewno dużo nagrywać. Mam nadzieję, że też nie tylko sama, ale też z modelami, modelkami. I mam nadzieję, że ten rok, ta druga połowa 2020 roku będzie dla mnie dobra, jestem dobrze nastawiona. Piszcie, jakie tutoriale konkretnie byście chcieli zobaczyć na moim kanale, jakiego typu filmy, czy AliExpress, czy fryzury, czy coś jeszcze innego. Ja planuję dla Was na pewno nagrać filmik o mojej najnowszej fryzurze. Też już wiele osób prosiło o tutorial. My te fryzury z Kinią, znaczy Kinia mi w sumie robiła pierwszy raz. Na pewno taki tutorial się na moim kanale pojawi, bo już dużo osób pisało.
Planuję filmik też o schudnięciu. Jeżeli śledzicie mojego Instagrama, to już na pewno widzieliście post, bo udało mi się schudnąć 12 kilo z poprzedniego roku. I sama o tym nie wiedziałam, jakby w ogóle, że to tak się stało, bo dopiero to zauważyłam, jak zestawiłam dwa zdjęcia z ostatniego wyjazdu z Pragi, gdzie byłam z moim chłopakiem i mam zdjęcie tak jakby w podobnej pozie do tego, co było robione rok temu na sesji u mojej koleżanki. I wtedy zobaczyłam, że naprawdę jest różnica. No i tak samo na pewno chcę, żeby tutaj na tym kanale było też tematyki takiej sportowej, dietetycznej, ale też wiecie, takiej normalnej, bo ja jestem normalna, kocham jeść, słodkie, niesłodkie, głównie słodkie, uwielbiam jeść i gotować. Więc na pewno to będzie, na pewno jakieś tam powplatam filmiki właśnie związane z tą tematyką. A jeżeli Wy macie coś, jakieś tematy, które Wy chcecie koniecznie u mnie zobaczyć, no to dajcie znać. Miło mi było Was tutaj wszystkich zobaczyć, nawet jeżeli jest Was garstka, to pozdrawiam moją garstkę bardzo serdecznie i widzimy się już niebawem w kolejnych odcinkach. Pamiętaj na koniec, żeby zostawić łapkę, no i właśnie pisz koniecznie w komentarzu, co chcesz zobaczyć. A ja się już z Wami żegnam i widzimy się już wkrótce. Pa, pa!